Fundacja Głos dla Życia od trzydziestu lat, proszę Państwa, walczy o prawa kobiet, pomaga w trudnych sytuacjach życiowych i edukuje społecznie, ale przede wszystkim też, albo przede wszystkim działa na rzecz obrony życia i rodziny. Naszym gościem jest założyciel i prezes Fundacji Głos dla Życia, doktor Paweł Wosicki. Dzień dobry, panie prezesie, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie, właściwie dobry wieczór już, bo ciemno widzę za oknem.
No właśnie, w sumie tak. Nie będę pytał o historię, bo te trzydzieści lat, no można powiedzieć, że to szmat czasu i ta, tak więc zarówno okoliczności, jak i pewnie wyzwania z pewnością się zmieniały, zmieniają, ale wytrwałości bardzo serdecznie gratuluję. Proszę powiedzieć wobec tego, czym dzisiaj zajmuje się Fundacja Głos dla Życia.
Tak, no tak jak to pan redaktor wspomniał, zmieniają się może okoliczności, ale y, sprawa obrony życia, też obrony y, rodziny, bo my zawsze obronę życia y, staramy się i traktujemy y, szeroko. To znaczy nie tylko mówimy o, y, o tym, że trzeba bronić każdego życia od poczęcia, że każde życie ma prawo, każdy człowiek ma prawo do życia, ale tu widzimy też, to zawsze mówimy o tym kontekście też matki dziecka poczętego, która, która jest też bardzo, no drugą bardzo ważną osobą, która też jest często krzywdzona. Także o rodzinie, która jest, która jest tym środowiskiem, potem wzrastania dziecka, także staramy się ten temat no, z wielu stron podejmować i rzeczywiście tutaj tej pracy jest, jest sporo, bo coraz nowe wyzwania też w sensie przemiany świadomości, czy pewnych też uwarunkowań, czy postrzegania rodziny. No to wszystko, to wszystko, to wszystko się zmienia. No tutaj może jeszcze dodam też, tak jak pan redaktor wspomniał, właśnie rodzina, z jednej strony oczywiście edukacja i, i sprawy to, to takie związane z, z organizacją z, z, społeczną, czy w ogóle z, z prawem, prawem rodzinnym, prawem, prawem do życia. Natomiast też sprawa takiej pomocy bezpośredniej dość szybko jako fundacja, bo zaczynaliśmy właśnie od tego, od, to były lata dziewięćdziesiąte, czyli właśnie wielka debata narodowa na temat obrony życia. Wtedy jeszcze obowiązywał na początku lat dziewięćdziesiątych, pamiętamy, obowiązywało prawo, które w zasadzie dozwalało na aborcję na, na życzenie. I tutaj, więc tutaj zaczynaliśmy, włączając się i intensywnie działając na rzecz obrony życia właśnie w ramach tej debaty. Natomiast szybko się przekonaliśmy, czy przekonałem też, że drugą taką ważną sprawą jest wsparcie rodziny, tak jak to też mówiliśmy, która odpowiedziała na apel, czy powiedzmy zrealizowała, może, może pan tak, realizuje program obrony życia w swoim życiu rodzinnym, to znaczy ma dzieci, szczególnie więcej dzieci, a znajduje się w trudnej sytuacji. W, w tej chwili może rodziny wielodzietne, chociaż wciąż y, oczywiście jest tam dużo do zrobienia i nie mają bardzo łatwo, ale już jest i tak dużo łatwiej niż to było jakieś dwadzieścia lat temu, gdzie w zasadzie to wsparcie dla rodziny, a szczególnie rodziny dużej, było żadne. I tutaj z jednej strony też zaczęliśmy działać, żeby w prawie to zmienić, żeby też podejście takie systemowe i podejście rodziny zmienić, ale też pomoc bezpośrednia, czyli właśnie program Patronat nad Rodziną, czyli wsparcie rodzin dużych, szczególnie właśnie dużych, też, też raport na, na temat kondycji w Poznaniu akurat lokalnie, no to właściwie to był taki pierwszy, takie pierwsze porządne opracowanie na temat rodzin, to właśnie wyszło tutaj z Fundacji Głos dla Życia w roku dwa tysiące i potem na tym, na tej bazie budowaliśmy też no, taki cały system wsparcia dla tych rodzin.
Panie... Dalsze działania. No właśnie o tą, o tą perspektywę czasową jednak jeszcze zapytam, bo e, Państwo towarzyszycie matkom, rodzinom, które spotkały różne trudności na ich drodze życia od tych trzydziestu lat.
Tak.
I teraz chciałem zapytać, czy po tych trzydziestu latach są tacy może, którzy, nie wiem, choć wyślą jakąś kartkę na święta albo zadzwonią z podziękowaniem za pomoc? Czy, czy nie ma takich przypadków?
Znaczy, no, nie, no generalnie bywa, mamy kontakt z, z rodzinami, też taką <laughs> rodziną tutaj akurat nie z Poznania, spoza Poznania, ale rzeczywiście, którą tak na, już od dwa tysiące roku już kontakt bliski jako fundacja i w to wsparcie udzielamy, to jest rodzina, która ma piętnaście dzieci już w tej chwili, w większości dorosłych, także tam już tam też dużo wnuków, ale no, cały czas i kontakt i jakieś takie nawet też wsparcie jest.
O.
No to powiem też, to, to, to jest taki, taki przykład, wydaje mi się budujący. Rodzina z piętnastu dzieci, naprawdę bardzo trudnej sytuacji, taka popegeerowska wioska. I sobie proszę wyobrazić, że jeszcze y, y, przysposobiła szesnaste, bo w rodzinie jakaś sytuacja była dramatyczna, no i nikt tym dzieckiem nie chciał się zająć. No teraz ta, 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 ta osoba już na studiach jest, ta przysposobiona y, Magda, także po prostu no, takie, no to jest takie też bardzo właśnie budujące, że widać, że te, te, te owoce y, naprawdę, y, naprawdę są. To nie jest tak, że, że
Jak to moja, mówiła moja babcia, naje się dziewięciu, to się naje dziesięciu, naje się piętnastu, to się, to się naje też szesnastu, prawda?
To, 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 też, to też prawda, ale jak mówię właśnie, że tutaj y, jest to ta satysfakcja, że, te, że naprawdę ja mam takiego w każdym razie tutaj doświadczenie, że te, te, ta pomoc rodzinom, no dużo, przy, to nie ma taka pomoc na naremno, że po prostu, że, że po, po iluś latach, nie wiem, te dzieci, powiedzmy na przykład znów są w trudnej sytuacji, czy jakieś, jakieś, jak, jakieś tam są trudności, no w wielu wypadkach właśnie się te, udało się wyprowadzić też i, i, i te dzieci wykształcić i tak dalej, także to, to na pewno daje, daje satysfakcję.
Mhm. To tylko pogratulować i państwu, ale też przede wszystkim tej rodzinie. Ale skoro jesteśmy przy rodzinach wielodzietnych, to chciałem zapytać, czy ten stereotyp o rodzinie wielodzietnej jako rodzinie, gdzie, gdzie, gdzie powinna występować patologia, jak to mówią, mamy już za sobą, czy, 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 czy cały czas z tym trzeba walczyć?
Znaczy na pewno to się zmieniło in plus, to już nawet powiem, jako fundacja też inicjowaliśmy tutaj szereg konferencji na ten temat pod hasłami typu zrozumieć rodzinę wielodzietną, czy blaski wielodzietności.
Mhm.
I pamiętam, to tak może tylko krótko powiem, kiedyś właśnie dyrektor MOPR-u no mówi, no to pan Wosicki już nas nauczył, że rodzina wielodzietna to nie jest żadna patologia, tylko tutaj to zupełnie jest inna sprawa. To też zresztą pomógł w tym ten raport, bo rzeczywiście był taki czas, że, że jakby postrzegano rodzinę wielodzietną jako, jako taką rodzinę gdzieś z marginesu. I my w raporcie pokazaliśmy, że to zupełnie jest błędne mniemanie, a może brało się stąd, że wszelkie problemy w dużej rodzinie są zwielokrotnione. Jest dużo dzieci, ona żyje zawsze na, na bardziej na scenie, można powiedzieć, na, na, na świeczniku jest widoczna. Stąd takie jakieś pojedyncze przypadki często były właśnie jakby, no przenoszono też na inne rodziny.
Ja mam takie doświadczenie, panie prezesie. Ja mam takie doświadczenie, panie prezesie, że, że te rodziny wielodzietne to często są takie wzorowe rodziny, które, od których nie jedna inna rodzina mogłaby się e, uczyć, tak, tak, tak na marginesie.
Potem łatwo.
Ale proszę powiedzieć, jakie, bo musimy zaraz kończyć, jakie, chciałem zapytać jeszcze, jakie wyzwania stają dzisiaj przed fundacją i kto może liczyć na pomoc?
Tak. Tak. Do, znaczy, może jeszcze jednak do tego naszego, na tego naszego programu głównego się odwołam. A propos, tak też myślałem właśnie o tych trzydziestu latach, jak pan redaktor zadzwonił, co się zmieniło.
Mhm.
Więc w jakimś sensie powiem tak, że jak zaczynaliśmy, to łatwiej było dotrzeć, wydaje mi się, do społeczeństwa z, z prawdą. Nasze przesłanie właściwie dość było proste. Myśmy pokazywali o prawdę o rozwoju dziecka w łonie matki, prawdę o okrucieństwie aborcji, prawdę o krzywdzie kobiety też. I to, jeżeli ktoś tą prawdę dostrzegł, no to zmieniał, czy powiedzmy, czy też dalej jak gdyby tą świadomość na tej prawdzie kształtował. A w tej chwili właściwie mamy sytuację o tyle trudną, że raz, że tej prawdy coraz trudniej do niej dotrzeć, dlatego że jest, ten przekaz jest często tak jak zniekształcony, czy no mówimy też o dobie fake newsów różnych, czy celowo zniekształcany jest, że tak, że jak ktoś chce tą prawdę nawet znaleźć, tak, to ma kłopot, ale jest jeszcze też druga strona medalu, że też y, takie powiedzenie, każdy ma swoją prawdę, że w ogóle jak gdyby straciliśmy tak jakby rozeznanie, że jest no prawda, no to jest coś obiektywnego.
Tak, jesteśmy bombardowani różnymi komunikatami. Tak. Trudno oddzielić ziarno od plew.
To teraz się mówi, każdy ma swoją prawdę i w tym sensie ten przekaz musi być inny, to znaczy raczej nie tyle trzeba podać tą prawdę, co za pomocą czy pewnych właśnie jakiejś takiej prowadzenia pewnej narracji, tylko, tylko przekazu, powodować, że ta, dany człowiek musi do tej prawdy dojść sam, czyli powiedzmy za pomocą, powiedzmy, zadając pytania, stawiając problemy, nie można dawać odpowiedzi takich y, y, jasnych czy, czy, czy prostych, tylko y, mobilizować, żeby młodzież szczególnie dochodziła do tych prawd sama i żeby uznała to jako swoją prawdę. To wtedy, wtedy to jest skuteczne, tak mi się wydaje. Tak, że tak to, tak to wygląda.
Dobrze, czyli to jest to wyzwanie, który, przed którym staje fundacja, które pan uznaje za fundamentalne.
Tak.
A kto może liczyć na waszą pomoc i też, bo z tego co rozumiem, to, to państwo też no, pomagacie dzięki tak naprawdę tym, którzy was wspierają, zwykłym ludziom. Więc jak wygląda to?
Tak, no Patronat nad Rodziną generalnie w założeniu ma coś takiego, że łączymy osoby, które chcą pomóc, więc tutaj bym bardziej zaakcentował też nie tylko do tych osób, które tej, potrzeb, tej pomocy potrzebują, ale także które mogą i, i chcą pomóc, łączymy po prostu osoby z takich patronów, mówiąc krótko, to są osoby, które miesięcznie jakąś kwotę przeznaczają na, na rodzinę, z, z rodziną, z rodziną yy, potrzebującym.
Mhm.
Oprócz tego też no, prowadzimy też i, i, i poradnie dla rodzin też wielodzietnych, ale, ale też przy różnych też problemach czy wychowawczych, czy innych, także ta poradnia też, też przy okazji y, takiej rozmowy, no też widać, że tam jest pomoc potrzebna, tylko pomoc finansowa, czy czasami jest potrzebna też inna pomoc, czy jakaś prawna, czy jakaś psychologiczna, także też to wtedy, na, na, też jak mówię, na, na ile możliwości pozwolą, bo oczywiście to nie jest tak, że jesteśmy jakąś dużą, dużą instytucją, ale też, też w tym kierunku działamy.
Na szybko. Na krótko. A gdzie można szukać jakiegoś kontaktu ewentualnie i pomocy właśnie? W jaki sposób się...
Tak, to Fundacja, Fundacja Głos dla Życia, czy Patronat Rodziny, jak się wpisze w, czy w internet, czy to na pewno się, na pewno się, się, się znajdzie.
Aha. To coś się pojawi. Jeszcze raz gratuluję tych trzydziestu lat. Życzę kolejnych owocnych lat pracy dla, dla wszystkich potrzebujących, których macie pod opieką i tych państwa, których wspieracie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Założyciel i prezes Fundacji Głos dla Życia, doktor Paweł Wosicki, był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.